Dobra, czternaście. Hmm. W kartezjańskim układzie współrzędnych, o mnie o to dużo osób na korkach pyta, kartezjański układ, to jest po prostu zwykły układ współrzędnych, tak? Ta kratka, co tutaj widzicie, to nie przejmujcie się tym. Przedstawiono fragment paraboli, która jest wykresem funkcji kwadratowej, wierzchołek tej paraboli oraz punkty przecięcia, bla, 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 mają obie współrzędne całkowite. Fajnie, to ułamków nie będzie. I teraz tak, mm, uzupełnij poniższe zdanie, wpisz odpowiedni przedział w wykropkowanym miejscu. Zbiorem wszystkich rozwiązań nierówności f od x większe bądź równe zero jest przedział, czyli patrzymy sobie, gdzie ta funkcja jest ponad tą kreską, bo ona ma być większa bądź równa zero. No zaczyna się tutaj, kółeczko zamknięte, tak? I kończy się tutaj, czyli wszystko to, co tutaj mamy, to jest e, większe bądź równe zero. Czyli nasz przedział zaczyna się od zamknięte minus dwa, tak? Mamy ten znaczek, to pamiętamy, że tu jest zamknięty nawias, aż do zamknięte cztery. I drugie, e, funkcja kwadratowa f jest określona wzorem. I teraz tak, mamy jakieś cztery wzory. Po pierwsze, co my wiemy o tej funkcji? No wiemy, że ona jest smutna, tak? Smutna buźka. A co to znaczy, jak jest smutna buźka? To znaczy, że jak mamy ten wzór funkcji ax kwadrat plus bx plus c, to ten współczynnik przy x kwadrat, on musi być ujemny. Więc e, tu akurat wszystkie są ujemne, tak? Ale to jest funkcja kwadratowa w postaci kanonicznej, te wzory tutaj wszystkie, czyli takiej, gdzie mamy a, x minus p kwadrat plus q. I co my o tym wiemy? P i q to są współrzędne wierzchołka. P i Q. I to jest tak jakby x wierzchołka, a to jest y wierzchołka. Więc e, szukamy sobie P i Q, no gdzie jest ten wierzchołek? Tutaj. Czyli jakie on ma współrzędne? Nasz wierzchołek, on ma tutaj współrzędne ile? Pyk, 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 pyk. jeden, dziewięć, tak? jeden, dziewięć. Więc e, nasz wzór musi wyglądać tak, że tutaj sobie wstawimy jeden, a tu sobie wstawimy dziewięć. Tylko że to jest coś, na co ja też zawsze zwracam uwagę e, moim uczniom, że mm, tutaj to P, pomimo tego, że to jest jeden, we wzorze mamy minus, czyli to będzie minus jeden, czyli u nas to będzie minus x minus jeden kwadrat plus q dziewięć, czyli to jest mm, B. To jeszcze nie jest koniec, bo tu jeszcze jest trzeci podpunkt. Dla funkcji f prawdziwa jest równość, czyli mm, minus cztery. Czemu się równa f od minus cztery? No to patrzymy sobie na ten nasz wykres. Skasujemy to. Minus cztery, f od minus cztery, czyli to będzie minus cztery jest tu. I to się będzie gdzieś tam ciągło. My nie wiemy dokładnie, ile to jest, więc trzeba by było sobie to policzyć. Ale nas w sumie wartość nie obchodzi, bo nas interesuje tutaj, jakiej innej wartości to jest równe. Czyli one od środka paraboli, czyli od wierzchołka, muszą być w tej samej odległości. Więc patrzymy sobie, tutaj jest wierzchołek, czyli ten powiedzmy środek taki i on jest w jedynce. No to minus cztery jest ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć w lewo. Więc taką samą wartość uzyskamy, jak pójdziemy od środka o pięć miejsc w prawo, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szóstka, czyli gdzieś tam. Czyli dla nas mm, f od minus cztery będzie równe f od sześć. Dobra, i ostatni podpunkt z tego czternastego. Funkcje kwadratowe g oraz h są określone za pomocą funkcji f. Zobacz rysunek następująco. G od x to jest f od x plus trzy, h to jest f od minus x. Dobra. Fragmenty wykresów różnych funkcji, w tym fragmenty wykresu f oraz h mamy poniżej. Czyli który fragment to jest g od x i który to jest h od x. No to Wpierw się G zajmijmy. Nie? G mamy coś takiego, czyli do naszej funkcji, jakby do każdego z nich jest plus trzy. I to jest też takie e, podchwytliwe. Oni chcą mm, was tutaj nabrać trochę, bo jak my mamy tutaj funkcję f od x i my tutaj coś dodamy, na przykład dwa albo te trzy, to wbrew pozorom, że to dodamy, to jest przesunięcie funkcji o trzy miejsca w lewo. Czyli patrzymy sobie na wierzchołek, bo to najłatwiej. To będzie raz, dwa, trzy, czyli wierzchołek powinien być na minus dwa, dziewięć. Szukamy sobie teraz takiej na minus dwa, dziewięć. No i to jest chyba ta pierwsza. To jest minus dwa, tak, minus dwa, dziewięć, więc to na pewno będzie A. Czyli wpiszemy sobie tutaj A. I szukamy teraz tego drugiego h od x. I co to było to h od x? Aha, że to jest minus x. I jak mamy minus, to jest tak jakbyśmy po prostu tą funkcję odbili lustrem w ten sposób o tą oś. Czyli ta część powinna być tutaj, a ta część będzie tutaj. Czyli ona będzie bardzo podobna do tego, co zrobiliśmy, tylko że, tylko że trzeba uważnie patrzeć sobie, bo to może być mm, minus cztery. Aha, tu jeszcze jest dość istotna sprawa. Zobaczcie, tu mamy minus, tu mamy cztery, więc ta czwórka automatycznie stanie się minus czwórką. I ta dwójka, minus dwójka stanie się dwójką. Ten wierzchołek zostanie odbity dokładnie, a nie tutaj, tutaj. No i szukamy czegoś takiego. No to nie, bo to przesunęli w prawo, to bez sensu. A tutaj w dół, to też nie, tu całkiem odwrócili tą funkcję. Takie coś, swoją drogą, to jest minus f od x, jak ją odwrócicie tak do góry nogami. I teraz co my szukamy? O, to chyba będzie to. Jest wierzchołek w tym samym miejscu. Czwórka, ona wcześniej była tutaj, teraz stała się minus czwórką. No i tu była minus dwójka, która stała się dwójką. Wszystko pasuje, czyli to jest nasze H. Czyli odpowiedź E.